No właśnie dla mnie jest gorzej mieć więcej filmików, ale lepiej jest...
Czemu? Będziesz miał więcej subów pod filmikiem. Może ten był lepszy. Patrz, jak komuś się ta runda jedna nie spodoba, to właśnie...
No dwie.
No lub dwie. Ale może ta druga ci komuś się bardziej podobała.
No z fragami fajnie, wiesz.
No. I to reaktywacja.
Ej, a wiesz, ja już włączyłam nagrywanie.
No wiem, wiem. <laughs>
Nie, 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 nie.
Reaktywacja.
Ranking, rankedy crash.
Mm. A ja ci nie chcę stracić tego.
Nie, nie stracisz, spokojnie.
No ja nie gram solówki przecież.
To nic.
No, oddziałkę nie będzie grał, nie będę grał.
No, oddział nie, oddział.
Będzie za długo.
Reaktywacja to i tak jest dość długa mapa.
No.
Oni...
Ten sezon jest... Ja nie wiem, jak ja wytrzymam ten sezon. A ile trwa jeden sezon? Miesiąc chyba.
Mogę zobaczyć, ile jeszcze będzie trwać. Czekajcie, widzowie, filmu.
No, dobra, filmuję.
A, to musielibyśmy wejść w Battle Royale.
Aha.
Ja jak już czterdzieści. Iwo!
No.
Ej, no, co jest?
Co? Ej, a ja gram innym skinem tak w ogóle.
Dobra, już. No Iwo, już była runda.
Nie, nie była, bo była trzy procent.
No ale to jak jest trzy procent, to już od razu jest potem. U mnie tak jest.
Aha, to u mnie nie. U mnie nie. Ja gram tym. Ty grasz tym? Ja gram tamtym innym, edytuj. Ja gram tamtym innym. A ten no trochę fajniejszy.
Który?
No ten.
Tak?
No. A ja gram zawsze tamtym. Ja gram u, u kogoś.
Przecież... Bo ktoś nie ma zedytowanego.
No.
Go beer, go beer, go beer, go beer.
No ja pidzi, no. I co ty masz w kanacie?
Lego.
No, no Lego. No.
To jak chcesz, to odbierz.
No w sumie to mi się nudzi.
Czekaj, czekania. Odbiorę. Chętnie odbiorę, masz dwie nagrody do odebrania.
Bardzo dużo.
Aha.
Jedną tylko odebrałeś, czy nie?
<laughs> No wiem, nie.
Czy nie zdążyłeś?
No nie zdążyłem.
Ja. Patrzcie.
Mi się tak zawsze, jak chcę zmienić skina, to pik.
Aha, bo ja to...
A nie chcę zwalniać rundy. Dobra, myślałem, że ja solówkę wybrałem.
Mm.
To...
To byś zagrał tam solówkę.
No, ja bym zagrał. Ja.
No.
To by się mega opłacało. A wtedy się...
Ja wolę grać...
Ja nie... Co?
Ja wolę grać y, z, z kimś znanym niż z obcym.
No, ja też. Chyba że ktoś jest miły. Bo ja kiedyś ostatnio zabrałem i chłop mi...
Co?
Popatrz w lewy górny róg.
A, to Wi-Fi?
Nie.
Co?
Gram sam. No, no tam, w górny róg. Tam nie ma nikogo.
Ej.
Nie no. Ja chciałem się z kimś potańczyć greedy.
Co?
Ulet.
Jak nie chcesz, to mogę ci tą rundkę zagrać, a potem ci pozwolę. Dwie.
Nie. Chłopie, tu cztery typy lecą. Którego jednego już widzę.
Dawaj walkę na kilofy z nim. Nie, Iwo, Iwo, tam masz skrzynkę. O, on, no, ale już tam nie idź.
Gdzie? No wiem.
Bo tam jest typ.
Z bronią tak w ogóle.
W domku masz broń.
No wiem.
I skrzynkę chyba jeszcze. No.
Ej no. Mam pompę i teraz coś na daleko.
No.
Coś ci złoto pozbieram. Bo tu waifu, waifu. Dobra, będę go pompą dowalił.
It's a rifle, creepo, we're gonna stay lost and see, see.
O, tam jest skrzynka.
No, on jej nie wziął.
Ale on tam, on tamtą wziął. Tu.
Nie, on tu wziął tą.
No tą, no, tą.
No, za tobą jest skrzynka.
Jak to? Ej no.
I tu jest jeszcze tyle broni.
Jaki ty? Ej no.
Weź, weź te, weź impulsy. A tu masz lepszą niż ta zielona.
Tak?
No, to jest lepsze. Bo to jest zamiast takie pompy, to jest na, też na blisko dość.
No.
Ja... O, hopę. Dawaj jeszcze raz.
Dobre, bo szybkie było.
Jeszcze raz mówię.
No wiem. Aha, bo ty masz pewnie nie uzupełnij.
Ty pewnie dałeś, nie dałeś zupełnie.
Jest minus pięć. Mówiłem, że ci trochę stracę.
Mm, to jest nic. Ja się takim minus pięć nie przejmuję.
Ja się mega przejmuję. Mi, nawet minus dwa.
Co?
Ja lubię ten kilo.
A masz go?
No mam.
Ja mam, ale go nie używam.
Tamten, co ty masz?
Ja zawsze, ja zawsze tymi gram, wiesz.
No. Ale ten, co ty masz, mi się trochę nie podoba.
A czemu?
Nie wiem. Jest taki... Ja kiedy jego koleżka zginął.
Pa, oni zginą. Pa, on zginie. On ma plecak F N C S-ów w sumie.
Ej no? W F N C S on wygrał. Jakie bonusy!
On nie wygrał F N C S-ów. On se kupił plecak pewnie.
No. Lub wygrał.
No przecież to by był jakiś Setti, szaman, Pit... No Peterbot.
No. No, Peter.
Szaman, szaman, y, y, nie szaman, tylko Setti też raz wygrał i Kami.
Aha. A ile razy był ten yy, turniej F N C S do wygrania?
Co? Nie wiem. Za nie, y, y, niedawno był, chyba Jacob wygrał, albo nie? Nie wiem.
Mhm. Ja się chyba kumpluję z typami.
Nie, nie, ja się nie polecam, raz się steamowałem i mnie zabił.
Aha.
Z Krzyśkiem się teamowałem i mnie zabili.
A Krzyśka? No znów gram solówkę, czyli po prostu lub ty dałeś nie uzupełnij, bo ja nic nie klikałem.
No też. No ale to musisz dać, żeby uzupełniało najpierw.
No.
A ty nie dałeś.
Broń! Aha.
Widzowie, potem ja gram.
No. I to jest najgorsze, bo masz tylko dwa restarty.
Ej, a czemu ty nie miałeś restartów?
Ej no? Ej no?
Dalej nie masz restartów.
Ej no.
Ej, reaktywacja się zepsuła? Reaktywa... Ej, chyba na solówce już nie można grać i nie masz w ogóle restartów. O kurde.
Gdzie jest ta skrzynia? Aha. Ja zawsze tak robię.
Ej, ale w sumie jak nie masz żadnego typa, to powinieneś e, nieskończoność życia. Ej, w sumie, bo y, wiesz, jak nie masz typa, nie?
No.
Nie, najpierw, no użyj najpierw tego właśnie.
Ile to leczy? piętnaście.
piętnaście. Jeszcze raz.
dziewięćdziesiąt pięć. Bo jak ja skaczę.
No, po tym się tak skacze. Fajne, nie?
Au.
Ty to lubisz.
Dobra.
O, już gość się zrestartował. Mogłeś go zabić. Bij go. Bij tego, co lata. W powietrzu. Ja zawsze biję.
Już żyję, nie? Już tak nie skaczę. Nie. Nie wiem po co.